Wow, czy, o, jakiś nowy operator w ekipie się pojawił? Ja jestem jedynym słusznym operatorem w tej ekipie. Siema. Siema. Dobrze, dobrze, moi drodzy, moi kochani. Co? E, spoko, może być taki vlożek z łapki, jest jak najbardziej okej, ponieważ w dzisiejszym odcinku z Minimajkiem
Lecimy na Gdynię!
tak, lecimy do Trójmiasta, przez całą Polskę lecimy i już na wstępie mogę wam powiedzieć, że będziemy, ten odcinek będzie takim vlogiem, zaczynamy sobie go w tym miejscu, po drodze jeszcze pewnie coś tam nagramy, ale finalnie chcemy dojechać do e, okolicy Gdyni, gdzie...
Okolice Trójmiasta.
Tak, do okolic Trójmiasta. W każdym razie y, plan na ten odcinek jest taki, że spotykamy się z Klaudią Konarską, którą poznacie w późniejszej części odcinka. I Klaudia załatwiła nam fajne miejsce, żeby sobie poupalać trochę B M K, pościgać się z samochodem, który on, z którym ona przy, przyjedzie. Więc de facto jedziemy na tor, ale wiem, że odcinki, które są kręcone na torze, totalnie wam nie siadają. Dlatego uspokajam was w tym momencie i mówię, że nie będzie to typowy odcinek torowy, ponieważ jedziemy na tor tylko z tego względu, że jest tam po prostu miejsce, żeby się pościgać, zrobić sobie wyścig na jedną czwartą mili. Zobaczymy, jak B M K sobie poradzi i czy pokona auto, którym przyjedzie Klaudia, oraz pokręcimy pewnie jakieś bączki, pojeździmy szybciej, może jeszcze coś fajnego z Klaudią wymyślimy. W każdym razie pakujemy się już do B M i <clears throat> lecimy. Siemanko, szybka aktualizacja, jesteśmy pod Łodzią, w zasadzie to jesteśmy jakieś dziesięć kilometrów od Łodzi. Idzie bardzo całkiem sprawnie. No i co ciekawe w ogóle, na tej trasie z Krakowa do Łodzi, zobaczcie, zobaczcie, połowę paliwka. Czasowo też bardzo fajnie, ponieważ jadąc cały czas powiedzmy sto pięćdziesiąt, nadrobiliśmy na trasie już w tej chwili godzinę czasu, czyli jest naprawdę mega fajny wynik. Docelowo jadę do swojego kumpla, który mieszka w Gdyni. Kiedyś wam wspominałem przy okazji nagrywania odcinka, w którym były projekty widzów i on wygrał ten odcinek. Jeżeli kojarzycie, jest to takie żółte Audi A pięć mega niskie. E, I wtedy mówiłem, że do niego pojadę, żeby nagrać z nim powiedzmy jakiś wywiad czy coś w tym stylu. No i tak się składa, że właśnie do niego jadę, więc co prawda jego samochodu tam nie będzie, ponieważ, mo ponieważ mocno się przerabia. Drugi postój, ale pierwszy postój na tankowanie paliwa.
Tak jest.
Zobaczcie, sześćdziesiąt osiem kilometrów zasięgu zostało w tym momencie, paliwko jest tyle. Od tak ekonomicznej jazdy, jaką my mamy, aż w***ło czeka. To auto nie jest przyzwyczajone do takich ekonomicznych i takich jazd, powiedzmy bardzo wolnych, z małym spalaniem paliwa. To auto jest przeznaczone do upierdalania, dlatego w***ło czeka. Czeka wy wywaliło od wydechu, ponieważ ciśnienie w układzie wydechowym się troszeczkę zmieniło, a są czujniki, które mierzą te ciśnienia, no i, no i przez to jest błąd, którego nie da się skasować, ale on w, ża w żadnym stopniu nie przeszkadza. E, teraz chciałem po prostu schłodzić trochę furę, więc stała odpalona po jeździe na autostradzie. Pamiętajcie, jeżeli macie furę wyposażoną w turbosprężarkę i lecicie po autostradzie dużymi prędkościami, czy też po mieście upalacie ostro, jak stajecie, to nie gaście od razu fury, nie gaście od razu fury. Schłodźcie sobie turbinę, schłodźcie sobie troszeczkę silnik, bo to wszystko później dostaje, to się wam odwdzięczy. trzysta sześćdziesiąt pięć kilometrów zrobione, trzy godzinki jazdy, średnia prędkość sto dwadzieścia trzy kilometry i tak naprawdę dopiero pierwsze tankowanie przed nami, więc lecę tankować i lecimy dalej. Siemaneczko, już jestem w Gdyni, zobaczcie, ile jest śniegu. O, tam już się pan zakopał. Tam już się pan zakopał. Idę mu pomóc.
No wyszedł, wyszedł, dobra. Udało się.
Poszedł, poszedł jak...
Ja nie wiem, jakim cudem tu wjechałem. E, ogólnie różnica między Krakowem a Gdynią jest kolosalna, ponieważ w Krakowie nie ma ani grama śniegu, a tutaj zobaczcie, wszędzie dookoła jest śnieg. Ledwo tu w ogóle wjechałem, bo wyjeżdżałem pod tą górkę, która jak widzicie nie jest zbytnio duża, o właśnie ta. I musiałem się cofać i rozpędzać z drogi, żeby pojechać wzdłuż tutaj. Więc no jest warunek prze, przeciężki. Chciałbym tylko zaznaczyć, że ja jestem na letnich oponach, więc no nie jest najłatwiej. I zobaczcie, ile już śniegu zebrałem tutaj. Pług śnieżny. Jak ktoś zamawiał pług śnieżny, to proszę dzwonić, jestem dostępny. Generalnie lecimy na foty, więc y, mam nadzieję, że dojadę i się nigdzie nie zakopę, bo nie jest tutaj najłatwiej. Y, Jesteśmy, gdzie jesteśmy? W, w, w Skwerek?
Skwerek. Skwerek.
Gdańsk. Tak jest.
Gdynia, gdzie?
Gda Aha, bo się popatrzyłem. <laughs> Bo się popatrzyłem na to.
<laughs> Żegluga Gdańska.
Dobra, dobra, że w Gdyni jesteśmy, robimy foty w takim oto ładnym miejscu.
<laughs> Nie, Gdynia.
Efekciki pewnie zobaczycie gdzieś tam u mnie na Instagramie. A, w ogóle y, podobno jest jakiś zlocik o dwudziestej pierwszej dzisiaj, więc się wybierzemy, zobaczymy, co słychać y, w... Kurde, zawsze mi się myli Gdańsk z Gdynią, zawsze.
No, wiesz co, nie wiadomo jeszcze gdzie będzie tak naprawdę.
Nie wiadomo, no ale...
Dowiemy się za jakąś godzinę albo dwie.
No.
Za godzinę myślę.
No, elegancko. Dobra, jesteśmy dwudziesta godzina, dwudziesta druga, jesteśmy po spocie, z którego pewnie coś tam widzieliście, a jak nie, to pewnie nie było nic ciekawego, więc nie wrzuciłem, ale próbujemy teraz jechać. No i przed nami jest taka oto trasa, niezbyt tutaj korzystna, <laughs> żeby, do, żeby przejechać, bo już próbowałem i zobaczcie. No.
O!
To był, to był efekt przejeżdżania tego. Yy, tu się, tu się zakopałem, ale na szczęście udało się wycofać, więc git. <laughs> Ale udało się.
Dałeś radę? Mówiłem?
Siemaneczko, jesteśmy już na torze, jest z nami Klaudia, o której wam wspominałem.
Cześć! <laughs>
Klaudia prowadzi również swój kanał na YouTubie, także tutaj się wam wyświetla, możecie wbijać. Zresztą kiedyś wam wspominałem w ogóle na Instastory, nie? Pamiętasz? Udostępniałem kiedyś, jak odcinek był. Tak, udostępniałem, no.
Udostępniałaś, tak.
Także jak ktoś obserwuje mnie bacznie na Instagramie, to na pewno kojarzy i widział. W każdym razie jesteśmy już tutaj na miejscu, jak widzicie, warunki nie są zbyt sprzyjające do czegokolwiek.
Zima zaskoczyła kierowców, tak? Jak co roku oczywiście.
Mnie bardzo, no.
<laughs>
Mnie bardzo zaskoczyła, bo przyjeżdżając tutaj z Krakowa totalnie nie spodziewałem się, że będzie śnieg. Myślę sobie, jadę nad morze, więc na pewno będzie jeszcze lepiej niż w Krakowie, będzie sucho, nie?
Tak, będzie cieplej.
<laughs> A tu śnieg, a tu śnieg i pada cały czas. Także e, jakby jedyną konkurencją, którą wymyśliliśmy na tą chwilę, to jest wyścig. To jest e, pojedynek nasz e, Audi R S Q trzy, B M W M dwa. No z tego miejsca myślę tutaj e, do ostatniego słupka. Myślę, że mój czas to będzie jakaś minuta.
Myślisz?
<laughs> Tak, bo tu jest tak ciężko, że masakra.
<laughs> Ej, no dobra, zobaczymy.
Trzeba...
Jesteśmy na letnich oponach.
Na letnich oponach, tak, to trzeba zaznaczyć, że obydwoje jesteśmy na letnich oponach, czyli jest R S Q trzy, czterysta koni, ja mam czterysta dziesięć teoretycznie, ale w praktyce wyszło czterysta czterdzieści cztery. Jak jest yy, faktycznie nie wiadomo, bo możliwe hamownia troszeczkę zawyżyła. W każdym razie i tak masz przewagę, bo masz napęd na cztery koła.
Mam napęd na cztery buty, więc zobaczymy.
<laughs> I tak masz przewagę. I ja mam troszeczkę mniejszą wagę, ale myślę, że w takich warunkach nie robi to żadnej różnicy.
No jeszcze ten napęd twój na tył, to myślę, że tu będzie komplikował sprawę, nie?
Tak, i jeszcze sam tył jest tragiczny. Bardzo będzie komplikował. Jedyne co mam lepsze to hamulce. <laughs>
No nie wiem, nie wiem.
No nic, no to co, no zrobimy sobie śmieszny wyścig. Yy, śmieszny wyścig sobie zrobimy i spadamy w jakieś inne miejsce, bo tutaj nic nie zrobimy.
Dobra, robimy wyścig, słuchaj. Dawaj, Kamil.
A przynajmniej byśmy się mogli gdzieś tam.
Mieliśmy, słuchajcie, mieliśmy do dyspozycji tor, tak? Ale niestety nie mamy jak <laughs> nawet pojechać na tym torze.
<laughs> No.
To tor jest zaśnieżony, dodatkowo mamy letnie opony, więc no way.
I cały czas pada. Dodatkowo. No nic, zobaczymy jak to wyjdzie. Dobra, zostawiam kamerkę na statywie. E, <laughs> ogólnie będziemy lecieć sobie od początku do tych ostatnich słupków. Zobaczymy, e, czy w ogóle w jakiś sposób uda mi się dotrzeć do mety, bo tak jak mówiłem, nie jest to łatwe. Zobaczcie, jak nam poszło.
Ej, słuchajcie, ciekawe, Krzychu jaką ma taktykę. Jeżeli da do, do ziemi gaz, no to widzicie, co się w ogóle dzieje z nim, więc...
Kupem dwa mówili, faj, fajnie będzie, mówili.
O co się zakładamy? Kto wygra, to co?
O, o szacunek chyba, bo, yy, bo, bo ja jestem na przegranej pozycji od razu.
Ale jak szacunek?
<laughs>
Nie, no dobra, o co?
No, jak wygrasz, to wiesz, ja ci mówię, nie no, szacun. Jak ja tutaj wygrałem, szacun.
Dobra, dobra.
<laughs> No to o szacunek. <laughs> Dobra, startujmy. Ciekawe ile będzie trwał mój dojazd do mety, bo chyba na minucie się nie, nie skończy, ale jest. Dobra. Trzy, dwa, jeden! Ale zapierdzielam! Dajesz, malina! Woo! Jest! <laughs> Halo, halo! Jak widzieliście, nie poszło mi e, zbyt dobrze. Klaudia wygrała, szacuneczek tutaj został e, przyznany.
Tak.
A tymczasem myślę, że zrobimy sobie jeszcze jedną konkurencję. Slalom przez te piękne słupki. No i tak nie mam szans, ale spróbujemy, będzie śmiesznie.
Słuchaj, no właśnie, może tym razem będziesz lepszy.
<laughs>
<laughs>
Nie sądzę, bo będę miał jak zwykle... O.
O, poszedł.
Ale fajnie, fajnie. Będę miał problem z ruszeniem, ale możemy spróbować.
Fajnie, nie?
Klaudia mówi, jedź za mną, a ja mówię, no jadę, jadę.
No i pojechał. <laughs> O, ogólnie to lecimy teraz na plac, żeby troszeczkę poupalać się. <laughs> Żeby troszeczkę poupalać, pokręcić się, może się coś uda zrobić. Moi mili państwo, jesteśmy tutaj i zaraz będziemy z Klaudią mierzyć się na tamtym oto odcinku zamkniętym drogi oczywiście. Tak.
Tak jest.
<laughs> Zobaczymy, jak nam pójdzie od zera do powiedzmy stu kilometrów na godzinę.
Zobaczymy, który będzie lepszy. Zobaczymy, czy będzie trzy zero dla mnie, nie?
Podejrzewam, że ten, bo ja znowu będę się grzebał, ponieważ jest mokro, ale mam nadzieję, że coś się uda.
<laughs>
Mam tragiczne włosy, jak zawsze ich sobie nie wysuszę, to mi się tak puszą i jestem taki puszek wtedy. I <laughs> puszek okruszek.
Puszek okruszek.
<laughs>
Ojej, sweet!
Tak, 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 dobra.
<laughs> No dobra.
Dobra, ogólnie plan jest taki, że ścigamy się, zobaczymy, która furka jest lepsza. Ja na pewno będę się ślizgał, ponieważ gubię trakcję cały czas, ale pomimo tego myślę, że coś tam uda się ogarnąć. Myślę, że wygram. Oby tak było. Raz, dwa, trzy. Bez szans. Aż GoPro wypadło, ale bez szans. Bez szans. Podsumowując, przegrałem z dziewczyną. B M W M dwa na mokrym nie ma szans z nikim. Serio, nie ma po prostu szans z nikim. Jest strasznie dużo mocy, przez co inaczej. Jest bardzo dużo momentu obrotowego i auto od razu chce wystrzelić z pełną mocą, przez co strasznie mieli i stoi w miejscu. No i do tego ślisko, co w ogóle utrudnia totalnie wszystko, bo jak tylko próbuję ruszyć, to po pierwsze na początku w ogóle buksują mi koła, później jak już troszeczkę ta trakcja, bo trakcji nie wyłączałem, co jest ważne, e, jak ta trakcja w końcu złapie, no to niestety e, przy nawet zmianie biegu to auto po prostu dalej lata bokiem po prostu, ono się ustawia bokiem od razu, bo, no, bo jest ślisko. To było raczej takie, powiedzmy, jakby to ująć, to był taki eksperyment, to był eksperyment, ale widać tutaj mocną, potężną e, wyższość Audiczki, która ma napęd na cztery koła i no nie ma szans, po prostu tył napędem na mokrym nie ma szans się ścigać, nie wygracie z nikim, chyba że z drugim tył napędem. Podejrzewam, że i przód napęd mógłby mnie porobić, ponieważ w przód napędzie zazwyczaj silnik jest z przodu i ta przednia oś jest dociążona, a jest, im jest bardziej dociążona, tym teoretycznie te opony lepiej powinny się kleić z asfaltu. U mnie jest y, strasznie lekki tył, y, przez co w ogóle to auto po prostu sobie stoi w miejscu, jak próbuje ruszyć, no i jest jakby totalna lipa, więc no niestety, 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 ale przegrana tutaj. E, jedziemy na maczka po prostu teraz. Totalnie bez szans.
Co mam ci powiedzieć?
<laughs> Przegrałem!
Stawiasz lody!
Przegrałem wyścig z dziewczyną! <laughs> Ej, zobaczcie to, jakiego mam, jakiego mam farta. Dobrze, że mam otwarte szyby, że miałem teraz otwartą szybę, bo mi się nie dostał do samochodu. Zatrzasnął się, po prostu jest zamknięty.
Całe życie na farcie, wiecie jak jest.
No, także moi drodzy, z tą oto panią przegrałem przed chwilą, ale spokojnie, tak jak już powiedziałem.
Trzy, ale nie przegrałeś. Przegrałeś z Kretesem. trzy do zera dla mnie.
<laughs> trzy do zera, trzy do zera. E, Ten wynik świetnie pokazuje to, jak B M W M dwa spisuje się w zimie, czyli beznadziejnie. Ale e, już tutaj powiedziałem, że w lecie wpadam tutaj ponownie i zrewanżuję się.
Mm.
To ogólnie tak jak wam mówiłem, e, w końcu poznaliście Klaudię, którą wam przedstawiałem. E, no i Klaudia prowadzi swój kanał na YouTubie, na którym e, organizujesz taki w sumie takie, co?
Tak. Projekt.
Projekt, to jest właśnie projekt, tego co motoryzacyjny projekt.
Motoryzacyjny. Projekt motoryzacyjny, tak.
Tak jest.
Że jestem motorfirem, że tak, zwia- tak, że tak powiem.
<laughs>
E, no kocham motoryzację, to założyłam projekt, który się nazywa Supercars Mirror Racing.
Tak jest.
Zasubskrybujcie mój kanał, proszę. I em, ten projekt jest stworzony właśnie dla młodych ludzi, którzy chcieliby zostać kierowcami wyścigowymi. Główną nagrodą jest właśnie kurs wyścigowy Aston Martinem G T cztery na torze w Hiszpanii.
O, kozacko.
Tak, więc są odcinki z tego projektu. Dopiero zrobiliśmy pierwszą serię. Możecie zobaczyć w ogóle, co, co, co zrobiłam, co zrobiliśmy tutaj z ekipą moją.
No.
Mhm.
Jak to się wszystko zaczęło? Jak, czy ty wpadałaś po prostu, że a, robimy projekt i robimy projekt? Czy to jest ten Mac? Nie.
Nie, dalej.
Okej. Okay. E, jak to się w ogóle, wiesz, zaczęło, nie?
Zaczęło się od tego, że od zawsze sama chciałam być kierowcą wyścigowym, ale niestety nie miałam takiej możliwości. Od zawsze gdzieś tam kochałam tą motoryzację i też rajdy, tak, bo pochodzę z, z Warmii i Mazur, więc zawsze te rajdy tutaj w moich okolicach były, więc stałam w lasach i przyglądałam się i, i tak dalej, i tak dalej.
No.
No i teraz e, poznałam bardzo dużo osób z tego środowiska motoryzacyjnego. No i teraz z nimi właśnie tutaj złączyłam wszystkie siły, złączyliśmy, no i chcemy zrobić coś fajnego po prostu, bo niestety, ale motorsport w Polsce umiera.
<laughs> No. Bardzo.
Więc fajnie jest zrobić coś dla motorsportu, dla młodych ludzi przede wszystkim. Ten projekt jest skierowany przede wszystkim dla młodych ludzi, którzy też kochają motoryzację jak ja i jak ty.
No. Dokładnie. Zobaczcie, jesteśmy na tej miejscówie, na której wczoraj robiliśmy zdjęcia, które pewnie zobaczycie, a my przyjechaliśmy sobie zrobić jeszcze takie pamiątkowe foteczki, ponieważ Klaudia ma tutaj, zobaczcie, koszuleczkę Supercars Mirror, no i to jest w sumie, tym, tym się zajmujesz, nie?
Słuchaj, następny... Tak, tak, właśnie robimy takie koszulki e, motoryzacyjne.
No.
E,
Z różnymi furkami. Musisz mi zrobić ten dwójką.
zrobię ci z dwójką, zrobię ci z dwójką i właśnie i ci ją, e, następnym razem jak się spotkamy, to ci ją dam.
<laughs> Okej, dobra. Okej, kozacko, no to właśnie w sumie od tego się zaczęło, nie? Od koszulek się zaczęło, od takiej marki twojej.
Tak, zaczęło się właśnie od tych koszulek e, i później pod te koszulki na, marka jest Supercars Mirror, a e, projekt jest Supercars Mirror Racing.
Tak jest. Później powstał jakby ten projekt, o którym właśnie rozmawialiśmy, jadąc sobie do Maczka w samochodzie.
Tak jest.
Także
Następna koszulka będzie ze mdłują.
Następna dwójeczką.
Nie, słuchaj, właśnie jak wypro...
No.
Niedługo będą, niedługo będą koszulki z B M W e, M cztery nowym.
No.
Od razu dostajesz.
Kozacko, ale ja muszę mieć M dwa. <laughs> Musi być dwójeczka.
<laughs>
No i w sumie takie koszuleczki są z różnymi furami, więc ma bardzo, bardzo sympatycznie.
Możecie wbijać na sklep supercars mirror kropka com.
No i tam pewnie będzie, tam jest, masz kilka, nie? Fajnych projekcików.
Mam, różne marki są.
No, no także widzicie tutaj w tej pięknej scenerii jesteśmy, robimy foteczki i ja będę już leciał e, powoli do Krakowa z Minimajk, tylko najpierw muszę jechać po Minimajka. No i w sumie tyle. Także co?
Dziękuję, dziękuję, dziękuję ci bardzo.
<laughs>
Fajnie było cię poznać na maksa.
Również, tak, w końcu się spotkaliśmy, więc bardzo miło. No i tym miłym akcencikiem kończymy dzień dzisiejszy. Do zobaczenia.
Cześć!
Siemano, siemano, jeszcze w ramach kontynuowania naszego vloga pojechałem sobie dzisiaj po jedną rzecz, ponieważ tak jak, jeżeli pamiętacie, podczas e, chyba sprzątania mojego pokoju, albo nie, nawet nagrywałem wam Instastory, podczas którego e, pytałem się was, czym można by tutaj wypełnić tą pustą przestrzeń w moim pokoju. No i tak się złożyło, że wpadłem na taki śmieszny pomysł, jako że jest tutaj duży T V i często gramy z Mini Mike'iem w FIFA. E, w ogóle z Trąbeczką razem kibicujemy tutaj Manchesterowi United i chcemy sobie zrobić taką malutką strefę kibica w tym miejscu, więc wpadłem na taki pomysł, żeby tutaj e, zagospodarować ten kawałek i postawić tutaj taki, taki duży kwadrat z takiej sztucznej trawy, niczym na boisku. No i na tym kwadracie będzie oczywiście stolik i dwie rzeczy, które właśnie przywiozłem. Po prostu napisałem do pana, który jest w Mszanie, Mszanie Dolnej i sprzedaje te rzeczy, czy jeżeli będę za czterdzieści minut, to czy możemy dobić targu? I on powiedział, czemu nie? No i od razu wsiadłem w samochód, pojechałem i zobaczcie, co przywiozłem. To jest w ogóle hit, bo to jest kolejny raz udowadniam wam, że M dwa to jest naprawdę dobry samochód do yy, przewożenia różnych rzeczy. Zobaczcie. Są to gigantyczne pufy yy, do siedzenia takie i właśnie na tej zielonej trawce, która jest w pokoju, te pufy będą się znajdować. Upchaliśmy je tutaj naprawdę mocno, zostały upychane, ale się udało. Ja teraz muszę je jakoś wyciągnąć, więc... Zobaczcie, nie bez przyczyny wziąłem czarno-białe. Będą bardzo fajnie pasować do podłogi. Cyk, tu można dać stolik na środek. Na stoliczku pady. Jeden dla tego gracza, drugi dla tego gracza. Na środku powinna stać flaszka wódki. Można tak zrobić, bo mam tutaj schowaną na czarną godzinę. I to nie byle jaką. Od samego Sławomira Peszko, wódeczka może stanąć tu, oto na środku i czeka już na najbliższych dwóch graczy. Myślę, że dzisiaj zostanie wszystko przetestowane. Tu jest ławka rezerwowych dla oczekujących na swój mecz. No, także moi drodzy, widzicie, y, część update'u już tutaj za nami. Jutro jeszcze sobie prawdopodobnie kupię y, ten dywanik zielony, żeby go tu rozłożyć i zrobimy sobie tutaj strefę kibica. Moi drodzy, we wtorek już jest y, mecz Manchester United, który właściwie to w ten dzień, w który oglądacie dzisiaj, dzisiaj w tym, w tym dniu gra Manchester United, o ile się, o ile dobrze pamiętam, z Burnley.
Jest to mecz, który jest dla mnie bardzo ważny, ponieważ jeżeli Manchester wygra ten mecz, to zajmie pierwsze samodzielne miejsce w tabeli. Tym samym wykopując Liverpool na pozycję drugą. My z Trąbeczką oczywiście będziemy oglądać, już jesteśmy umówieni. Będzie też Nowciu prawdopodobnie w swojej koszulce Liverpoolu. Troszeczkę go zgnoimy, że tak powiem. Będziemy się z niego śmiać, jeżeli wygramy oczywiście, wygramy nasz mecz oczywiście. No i tyle. Widzimy się w dniu jutrzejszym, jak kupię wykładzinkę. Na zdrowie, dziękuję. E, moi drodzy, kończymy ten odcineczek, ponieważ e, w końcu kupiłem tą rzecz, którą miałem kupić. I zobaczcie, jeszcze w ogóle dużo update'ików będzie na sam koniec. Popatrzcie, kupiłem sobie, e, zobaczyłem kiedyś TikToka, e, jak ziomek tak podrzucał klucze do samochodu i pojawiał się samochód. Są takie TikTok, TikTok, TikToki samochodowe. Może, jak będziecie chcieli, to odtworzę kiedyś TikToki samochodowe, a może to jakieś TikToki taneczne, co wy na to? Jak chcecie TikToki taneczne w moim wykonaniu, odtwarzanie najpopularniejszych TikToków tanecznych, piszcie w komentarzach, a ja to zrobię. I teraz jechałem samochodem i stwierdziłem, że mogę to zrobić. No i kupiłem sobie taką smyczkę właśnie Off-White'a do kluczy, żebym miał elegancko. I e, no właśnie widziałem ją na TikToku, spodobała mi się, stwierdziłem, dobra, kupuję. Do dnia dzisiejszego zastanawiam się, dlaczego ja zamówiłem czerwone naklejki na szybę. Jak te czerwone naklejki, bo zobaczcie, tutaj one w ogóle nie pasują, te czerwone, więc zastanawiam się do dzisiaj, dlaczego ja to zrobiłem. I ogólnie, e, o, tu jeszcze w ogóle jest Plasti Dip z koła, nie z tego, a z tamtych, ponieważ nie wiem czemu, ale zobaczcie, co się dzieje. Może ktoś będzie miał jakieś racjonalne wytłumaczenie na ten mój problem. W każdym razie zobaczcie, na każdym z kół, tutaj, tutaj, praktycznie na każdym ramieniu, w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, na każdym ramieniu, na każdej feldze zaczął schodzić Plasti Dip. Nie wiem dlaczego. Możliwe, że od soli, możliwe, że od złego zaprojektowania felgi, nie wiem, ale zrywam to i wygląda felga wtedy tak. No więc na razie zrywam Plastidipa, później prawdopodobnie pomaluję sobie jeszcze raz sam front zwykłym sprayem, a nie Plastidipem, znaczy sprayem, oddam do malowania, żeby po prostu to było zrobione raz a porządnie. No i co? Zaraz wam, wam pokażę, co przywiozłem, aby dokończyć moją strefę kibica w moim pokoju, ale najpierw zobaczę sobie naklejki. No więc są teraz, teoretycznie powinny być w kolorze mojego nadwozia. Później sobie je e, pozmieniam i nakleję na nowo. Wyciągam tutaj mój dywanik, który rozłożę sobie pod moimi piłeczkami i będzie prawdziwa strefa kibica. Jutro będzie można ją już wykorzystać bardzo prawilnie, ponieważ będziemy oglądać mecz. Właściwie to dzisiaj, no bo wy widzicie ten odcinek dzisiaj. Dzisiaj też jest mecz Manchesteru United o dwudziestej pierwszej i już, no muszę wam powiedzieć, że niezły skład na oglądanie nam się tutaj robi. Bo będzie Mini Mike, będzie Tromba, będzie Nowciak, będzie Patec chyba. Więc no, gruby składzik na oglądanie meczu. No ja to szanuję, ja to szanuję. Będziemy oglądać, jak Manchester wchodzi na samodzielne pierwsze miejsce w tabeli Premier League. A tymczasem wbijam do pokoju. No dobra, na razie pauza, rozścielę sobie dywanik, postawię piłeczki i zobaczycie, jak wygląda finalnie. No i gotowe, zobaczcie, jaka strefa kibica powstała. Tutaj dywan jeszcze się zawija, bo jest, bo jest trochę zawinięty po prostu i się odgina. Stoliczek idealnie na środku piłeczki, dwa pady, konsola jest oczywiście tu. Żółwi nie ma, w ogóle nie ma żółwi Majka, bo właśnie zostały stąd zabrane. Mike sobie wziął do góry. No i zrobiło się tu też o wiele więcej miejsca, więc T V jest idealnie na środku playka.
Dwie piłeczki i zobaczcie. Przychodzicie sobie, siadacie, się, siadacie sobie na piłeczce, bierzecie pada i gracie sobie w FIFA. Czy to nie jest piękne? Niesamowite. Jutro to będzie naprawdę potężna strefa kibica, pewnie będziecie widzieć na Instastory. Kurde, dzisiaj cały czas się gubię, bo nagrywam to dzisiaj. Jutro ten film wchodzi i wy go też widzicie. No, także moi drodzy, troszeczkę aktualizacji na sam koniec było. Mam nadzieję, że, wam, że was nie zanudziłem. Taki luźny vlog nagrany, nagrany przy okazji pojechania do Gdyni. W następnym odcinku będzie fajnie, bo robimy olimpiadę w domu ekipy, którą ja organizuję. Będzie dosyć ciekawie, zobaczycie pewnie w piątek. Do zobaczenia w piątek, trzymajcie się. Siemka.